Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Po meczu z Tytanami jesteśmy z zawodnikiem drużyny Cougars Szczecin, Tomaszem Komosą, który gra z pozycji fullbacka. Powiedz, Tomek, dzisiejszy wynik troszeczkę was zawiódł. Myśleliście, a byliście bardziej troszeczkę pewni, że jednak pokonacie Tytanów.
Może pewni to może za dużo powiedziane. No, bardzo dobra drużyna, perfect season, ale jak najbardziej jechaliśmy tu z myślą tylko o zwycięstwie.
Czy mieliście dużo czasu na przygotowanie się do tego meczu?
No, czasu nam nie brakowało, robiliśmy wszystko, co mieliśmy zrobić, tak więc na pewno czas nie jest powodem tej porażki.
A co jest powodem?
<laughs> No, chyba wyższość Tytanów Lublin. Okazali się dzisiaj lepsi, no i awansują dalej.
Powiedz, jak oceniasz wszystkie mecze, które do tej pory rozegraliście?
Byliśmy stroną zdecydowanie przeważającą, z wyjątkiem jednego meczu z Królewskimi. No ale zabrakło tego jednego zwycięstwa w półfinale.
Co teraz będziecie robić? Co teraz was czeka?
No, teraz czeka nas na pewno przerwa. No i off-sezon, przygotowanie do kolejnego sezonu, niestety drugiej ligi.
Oby oczywiście poszło lepiej niż do tej pory.
<laughs> Dziękuję.